Dzień doberek. Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Bunkiera Recyklera. Dzisiejszy dzień, <laughs> tak jak tytuł brzmi, dzień lampiszona, święto lampiszonów, nie wiem jak to nazwać, ale typowo dzień lampowy, no także myślę, że jest bardzo ciekawy, wyprawy na złom nie będzie, nie będzie relacji z bunkru, możemy tylko dokarmić Puptuś, Pimpuś, <laughs> dziubasek, <laughs> jak to leciało, nie wiem, kto ogląda w Seksmisję wie, o co chodzi, nie przedłużamy, jedziemy z tematem. Dobra, cały towar już na bazie. Wiem, mówiłem przed chwileczką, że nie będzie relacji z bunkra, ale jakaś relacja musi być, bo zapomniałem wam dodać jeszcze do wczorajszego odcinka, że mam jeszcze trochę styków do wyłuskania, nie tylko te do odpalenia kilo, tam 200-400. Zacząłem łuskać. <laughs> Już parę nawet mam wyłuskanych, kable obrane, aluminium obrane. Zobaczcie, ile złomu się zbiera przy takich demontażach. Raz, dwa, trzy wiaderka. Tu jest to całe aluminium, sektor, nie ma tego za wiele, takie dosyć cienkie, ale jest, na odpalanie przyjdzie czas. Coś tu jeszcze zakomunikować? Aha, bo ktoś się mnie pytał, gdzie ja kupuję monety i czy ja mam na to certyfikaty. Certyfikaty mam na monety, wszystko jest, certyfikat autentyczności. Tu chyba akurat mi się zawieruszył, nie zabrałem do domu certyfikat z czego? Srebrna Arka Noego. Także ja wszystkie staram się kupować z certyfikatami, żeby było, że to oryginalesy, chociaż certyfikat niewiele znaczy. A co do monet, no to muszę już wiem, że tu będzie moneta, może trochę lepiej, także niedługo to się stanie. No dzisiaj coś przybyło z elektroniki, jeden kawałek, tam już kastra czeka na przerobienie, to z wczoraj, tam coś, dobra, wczoraj to chciałem zobaczyć, ten sobie zobaczy. No dzisiaj tylko jeden element z elektroniki, chyba, być może jeszcze jakieś tam drobiażdżki, ale ten jeden switch, czy jak to się nazywa, naprawdę powiem wam, że bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy pod kątem, myślę, byłby odzysku. Zobaczcie, jedno, drugie, trzecie, czwarte, <laughs> 4 BGA. Dużo tych chipsetów i promów, czy jak to się nazywa, to nie wiem, co to są. Czy to są jakieś procesory, czy to też jest jakieś BGA, ale zobaczcie na datę. Zobaczcie na datę, gdzieś tu była data 97, 98, pozdrowionka <laughs> dla tych urodzonych w tych czasach. Cisco to ponoć jest jakaś stara dobra firma. Nie wiem, ale zobaczcie te TCC wielkie naprawdę. <laughs> Chyba się pokuszę na ściągnięcie tego, albo po prostu zostawię w całości, no bo takie płyty mają dużo większą wartość, podobnie jak te wczorajsze, co tam widzieliście. Kto nie widział, to wam pokażę. Podobnie jak i takie płyty z racji na Złocone złącza, to nie. Te bardziej mi zależało na pokazaniu jeszcze takich płyt. To są właśnie takie, jak powiedzieć, bogatsze płyty, cenniejsze płyty. Na takie warto zwrócić uwagę. Dzisiaj, co dzisiaj na złomie? No dzisiaj będą trzy królowe. <laughs> Trzy królowe i coś tam jeszcze. Coś tam jeszcze. Miskę zabrałem, bo te miski miały wzięcie na Flintargu, tylko bardziej mi zależy na kolorowych niżeli na białych, ale niech biała też jest jedna. Zamknięcie do kany, no bo kanę też mam. Kanę też mam. To za chwilę wam kanę pokażę, tylko coś z niej wydobędę. Zobaczcie, no. Kana. Kana, no mam trzy rodzaje kan. Trzy rodzaje, taką mniejszą, chyba że mniejsza się sprzedała. Ta mniejsza mi się sprzedała, więc została mi tylko ta duża. Nie, mam tam małą. Ta mała średnia, czyli 10, 30, ta ma 20 litrów, także na razie zostawiam tylko te trzy, jakby to powiedzieć. <laughs> Więcej nie ruszam, więcej nie biorę. Pierwsze co jest, świderek do drewna, ręczny, no po co mi? Nie wiem po co mam tam chyba już 10, ale jak są, wiecie, no to są narzędzia, których już się nie produkuje, a tam zobaczcie co jest. <laughs> Cała kana prawie skarbów, oczywiście sreberka nie może zabraknąć, czyli dość fajny przełącznik, chociaż te seedy nie są jakoś mocno wydajne, tam jak się nie mylę 3 bądź 4 gramy powinno wydać z tego, powinno, aczkolwiek jak wyda, to nie wiem, coś wspominałem o jakiejś drobnej elektronice, no to jest jakiś taki, nie wiem, czy to od komputera samochodowego, czy od pralki, <laughs> coś tam jeszcze mam w środku. Wiertareczkę ręczną w bardzo dobrym, no to jest w bardzo dobrym stanie, powiem wam, <laughs> technicznym i wizualnym, na dwa kamienie, czyli taka ściskająca płaskie wiertło. Nie mam tu takiego pod ręką, bo bym wam pokazał, o co chodzi, ale ci, co kumają, wiedzą, o co chodzi. Wulkanizatorek, taki ścisk do dentek. <laughs> Czemu nie? Tego nie reklamuję. Nie lubię tego sklepu. <laughs> Nie wiem czemu. Tu jest piękne narzędzie. Naprawdę cudeńko. No to jest mistrzostwo świata, tym się warto pochwalić. Ktoś powie, że kawałek starego byle czego, no ale to trafia do mojej kolekcji, zostanie tylko odświeżone delikatnie. A wiecie, czemu trafia do mojej kolekcji? Już wam coś pokazuję. <laughs> Już wam coś pokazuję, bo moja kolekcja jest bardzo dziwna. A zobacz, ta mam tutaj w podobnym stylu. Ja oczyściłem, ja je tam zakonserwowałem, dłuto na podobny styl. <laughs> Naprawdę na podobny styl, także te trafia do mojej prywatnej kolekcji. Zobaczcie, tutaj są przeróżne, naprawdę <laughs> przeróżne rzeczy. No kto nie widział, to musi się cofnąć do odcinków od początku, jak to zaczęło tutaj przybywać. Dobra, no bo to nie odcinek o bunkrze, chociaż myślę, że takie coś też tam można od czasu do czasu wsadzić. No piękne. <laughs> Kurczę, piękne. No to muszę podziękować koledze placowemu, wagowemu, no że wie, że ja takie coś zbieram. I uwaga, uwaga, mam coś dla konfitur.
Mam coś dla konfitur, tamta dodam. Sidło. Sidło, ale to zabrane tylko w celu pokazowym. No oczywiście wy to oglądacie dzisiaj, a to było może wczoraj czy przedwczoraj, nie wiem jak to leci. Ono z powrotem trafi na złom albo zostanie zutylizowane, po prostu to jest w celu pokazowym. Posiadanie i handel takim czymś jest nielegalny, zagrożony karą grzywny, pozbawieniem wolności i takich innych rzeczy. Kusować i posiadać takich rzeczy nie wolno. No chyba że ktoś jest kolekcjonerem i ma na to zgodę. Nie wiem jak to wygląda po tym kontekście prawnym, nie wiem jak to powiedzieć, to chyba wtedy można. Nie wiem, <laughs> nie zagłębiałem się, to mówię w celach pokazowych, wiecie, na szczury, wiewiórki, myszy i inne takie tam rzeczy. Co jeszcze tutaj mam? Pilniczek, wąski, wąski, ale do paznokci manikier. <laughs> No manikier by się przydało, <laughs> chyba nie, tam skóreczki by zrobił, czy co tam. <laughs> Co? Dobra, tak ma być. To sobie wykręciłem. To sobie wykręciłem z jakiejś części od czego to było? <laughs> Frezarki jakieś, tokarki czy czegoś. Jeden i był chyba jeszcze jeden, chyba tylko na pewno, czyli dwa bardzo fajne styczniki, naprawdę bardzo fajne. Powiem wam, gdzieś mi wyleciały z tego dwa groszki, ale mam gdzieś się tam na pewno, bo je widziałem. Jeszcze kawałek elektroniki, jeszcze kawałek elektroniki i jeszcze mały kawałek elektroniki. No i mam, powiem wam, to też wagowy, bo on wie, że ja zbieram takie stare klucze. Windshame by, nie wiem, no szkoda, że jest złamany, no ale dalej te napisy, wiecie, <laughs> jak coś jest napisane po niemieckowemu, czy po staropolsku, <laughs> czy po jakiemu innemu na metalu wytłoczone napisy. Nie wiem, jeżeli ktoś teraz miał czas i sprawdził, kliknął, to może mi napisać w komentarzu, co to był za klucz, co to znaczy, jaka miejscowość, kto był producentem, <laughs> czy coś w tym sensie, jeżeli da się potem ustalić, to byłoby bardzo fajnie, bardzo super. No i ta kana. Mówiłem o tej kanie, 20 litrów, coś tam jeszcze w środku, nic, to było, to było. Jeszcze zanim przejdziemy do tych trzech królowych <laughs> dzisiejszego odcinka, to jeszcze jest wiertareczka ręczna. To akurat, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, chyba pijaczek to był, bo miał tylko tą wiertarkę i jakieś innych parę pierdół w reklamówce i to przyniósł na złomowisko. Działa, sprawna polska wiertarka PWWE13 SEN, tak? Co to jest? SFN? Nie wiem. <laughs> Nie widzę dobrze. Patrząc w monitor i na wiertarkę jednocześnie bardzo ciężko. Coś, kurczę, jeszcze miałem tutaj wam pokazać. Nie wiem, gdzie to się podziało. <laughs> Mówię w kieszeni, kurczę. No dobra, jak sam zabierałem do samochodu, to wyleciało kluczyk do Maybacha. To jakiś traktor, może WSK, może co innego. To było na złomowisku. No i teraz te trzy królowe. Zacznijmy od takiej, jakby to powiedzieć, Słabszej jakościowo, czyli, no nie, że słabszej jakościowo, takiej, no, ameliniowej. Jest to polam Wilkasy. Ja na to mówiłem kwoka, <laughs> no bo to kiedyś u nas podobne wisiała nad kurczakami. Tu widać, ktoś sobie dorobił kawałek rączki, kawałek szlaucha. <laughs> Nie odkręciłem, bo zapomniałem płaskiego śrubokręta. Stan, kurczę, co najmniej bardzo dobry bym powiedział. <laughs> Brak tylko żarówki i może świecić. No tutaj ktoś przyszlifował ją diaksem, kurczę, nie zauważyłem tego. Nie szkodzi, to się zamaluje. To się zamaluje. Chociaż nie, no panie, amelinium to pan nie pomalujesz, ale jest tak, pierwszy polam Wilkasy. Drugi, co będzie, drugą lampą będzie, no klosz. W zasadzie emaliowany klosz. Zobaczcie, co to jest. OBS, OBS dwójka. No stan jaki jest, taki jest. Wiecie, te lampy, one przeżyły już tutaj kilkadziesiąt ładnych lat. No tu trochę coś kombinowane było, tu coś było kombinowane. No brak jest uchwytu, ale dalej jest to lampa, <laughs> no, którą da się przerobić na starą lampę. Także bardzo na starą, znaczy na współczesną, ale starą. <laughs> Musicie mnie czasem zrozumieć, mi się czasami plącze. No i królową dzisiejszego shorta myślę, że jest ta typ LK1 z oryginalnym uchwytem, z oryginalnym kloszem, w oryginalnym malowaniu. Nic nie kombinowana, jeszcze kawałeczek starego przewoda, sprężyny. Ta jedna jest ruchoma, ją trzeba założyć tam. Być może tylko tu czegoś brakuje, jednej sprężyny czy jednego nita. Być może nie, być może tak. <laughs> No kurczę, zobaczcie, oryginalna etykieta, mówię, oryginalne mocowanie, wszystko sprawne, chyba wszystko działa, kurczę. <laughs> Chociaż ja to tak na żywioł, żem poleciał, nie sprawdzałem, nie macałem, czy to się kręci. Kręci, dociska na pewno to do stołu, wiecie o co chodzi, tu się kręci, o, widać jak się dociska, to jest aluminiowe, w razie czego, gdyby kto pytał, nie żeliwne. Piękna sztuka. <laughs> Ta sztuka, dzieci co mnie oglądają wiedzą, że ja uwielbiam te stare lampy, także mówię, dzisiejsze trzy królowe, one robią dzień, one robią wypad i gdyby ktoś się pytał, ile ja za to wszystko, za to wszystko zapłaciłem, to już wam mówię, 57 zł. No, okrągłe 57 zł. <laughs> Chociaż takiego banknota jeszcze nie wyprodukowali, ale niech będzie. Równe 57 zł kosztowało to dziadostwo, to złomostwo. <laughs> Jak niektórzy pewnie powiedzą, ja nie przedłużam. Trzymajcie się, wypoczywajcie, miłego, hej.